Przed nami kolejny etap szóstej edycji Budżetu Obywatelskiego Gminy Władysławowo. Głosowanie, które rozpocznie się trzynastego września i potrwa do dwudziestego siódmego września. Formularz zgłoszeniowy dostępny będzie na stronie wladyslawowo kropka p l w zakładce Budżet Obywatelski, szósta edycja. Do budżetu obywatelskiego tegorocznego wpłynęło dwadzieścia siedem wniosków, z czego komisja pozytywnie rozpatrzyła dwadzieścia jeden i te zostaną poddane pod głosowanie. Głosować może każdy mieszkaniec gminy Władysławowo, który ukończył dziesiąty rok życia. Głosowanie możliwe jest tylko poprzez formularz online, interaktywny na stronie urzędu. Projekty są bardzo różnorodne, cieszymy się z pomysłowości naszych mieszkańców. Projekty dotyczyły między innymi budów placów zabaw, był projekt dotyczący psiego ogródka. Wpłynął również wniosek, który jest kontynuacją poprzedniego. Jest to szlak rybek, bardzo popularny wśród naszych mieszkańców i turystów. Dla mieszkańców bardzo istotne jest również bezpieczeństwo. Jeden z projektów wiejskich dotyczy zakupu defibrylatorów do sołectwa. Zachęcamy bardzo serdecznie do głosowania.